Po, po kogo przyszedłeś?
Po moją żonę.
E, a coś za coś.
Jak coś za coś? Jak wbijam normalnie.
No nie, nie wbijasz, co to ma być?
Ej, dlaczego?
No co dlaczego?
A mam kwiatki.
Da, no z kwiatki, za kwiatki chcesz ją wykupić.
Mm. No.
Dawaj.
Mm. Potrzymaj mi, Grzesiu.
Targuj się, misiek, targuj się.
Dużo nie mam.
Targuj się.
Dawaj, dawaj.
Drogo?
No drogo co? Dwadzieścia. Dobra. Kasia!
Czekaj, jeszcze dołożę ci.
Nie, nie, czekaj. Poczekaj, czekaj.
Nic się dokładaj. Urwij go.
Czekaj, czekaj. To ta?
Nie.
O, to...
Ej, ej, to się nie bawimy.
Dawaj jeszcze. Basia!
Nie pokazuj, ile masz kasy, bo wszystkie wyciągnie.
To ta?
Nie.
Dobra, jeszcze. O, trz- ja?
Nie.
O, to dawaj dalej.
Starsza.
Starszy.
Spokojnie się tam.
Ej, da się wszystko czy nie?
Nie. Targuj się.
Ej, starczy.
Targuj się.
Co starszy? Za- 60, no chyba się...
Starczy. Dobra, no i jeszcze sześć dych i wchodzę.
Dawaj. Nie.
Sześć dych jeszcze i wchodzę. Dobra?
Mamo!
Ej, sześć dych to teściowo?
O,
Mamy?
Za sześć dych?
co jest?
Nie. To dołożę jeszcze dwie
Nie.
Dawa.
dychy.
Dobra, mamo, masz dwie
Za
I ty
dychy.
dwie dychy?
starsza przeciwko nam.
A co to, a co to za dwie dychy?
Za dwie?
Co chciałeś za te dwie dychy?
Dobra.
Flaszkę czy co?
Dobra.
Jedynie co mogę mieć... O, to już jest puste.
Co jeszcze tam? Co jeszcze tam, Piotrusiu, masz? No przykro mi bardzo, no kosztuje ten wygoda, ta złote chociaż?
No dobra, może być. Idź jej zanieś, idź, zapy- zapytaj się jej, czy może być.
Dobra. O. Za, a dalej się da Gasia.
Czekaj.
Nie, już.
No co już?
Może być za tyle? Może być.
Czekaj. Nie, co może
Pan starsza.
Ona ma dużo pieniędzy,
być?
Grabisz sobie
On jeszcze ma
Bogusia.
starsza, grabisz sobie.
dużo, dawaj.
Wali wszystko. Pieniędzy, Mało.
Mało. O, zobacz czy to.
Dawaj. Tyle, tyle złota.
Mało.
Powiedziała, że mało.
O, dobra, dał telefon, to już lepiej.
To już lepiej idzie.
No.
Dawaj, wracamy z powrotem.
No nie wiem, to się...
Dobra, to ja idę.
Trochę mało.
Nie wiem, czy to się...
No to idźcie, idźcie.
Ej, ej.
Nie wiem, nie wiem, czy to się opyla, nie?
Trudno co? To trochę za mało, no co to ma być w ogóle?
Daj pić.
Dobra.
Daj kartę i pin!
Dawaj pin.
Z karty dał, to dobrze, to je- czyli jest gitara.
Dobra, możesz wejść.
Może wejść.
Ale dlaczego ten pin z mojej karty?
Niech, niech ci będzie.
Niech ci będzie. No niestety.
Drogo to. Wow.
Deszczyk padał.
Mm.
Dziękuję.
Ładne.
To piękne.
Ładne.
Wow.
Mhm.
Trzymaj to.
No to jest przekieszeń.
Mhm.
Już. On nie ma kieszeni.
Jasne.
Bez kitu, on.
Aha.
On ma zaszytą.
Szybko.
Dobra, już. Nie szkodzi, że się zostawi.
O.
Na szczęście.
Nie. Na szczęście. Nie szkodzi. Włóż do tej.
Nie ma.
Włóż do kieszeni.
Dobra, włóż do kieszeni po prostu.
Za pazuchę.
No.
Błogosławieni, którzy się smucą, błogosławieni, błogosławieni, albowiem oni będą pocieszeni.
Błogosławieni cisi,
Gdzie te łzy?
błogosławieni, błogosławieni, albowiem oni na własność posiądą ziemię.
Co tak cicho, ej?
Błogosławieni,
O Boże, to już teraz nie wstanę stąd.
pragną sprawiedliwości.
A ja bym to wsadzę.
Błogosławieni, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Ktoś mi powie, która godzina?
10 po drugiej.